Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships Replaye. Dziś mamy bitwę, którą przysłał Black Hawk, tam w środku jest 7, nie wiem, jak to należy czytać. Niemniej wydaje mi się, że będziemy mieli tutaj do czynienia z jedną z najładniejszych bitew ogólnie w rankingówkach. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj wszystko się rozwinęło. Jest Belfaścik, czyli no, jak to ktoś ładnie napisał, karty kredytowe wygrywają. Zobaczymy, czy wygrają karty kredytowe, czy nie wygrają. Kto tutaj jest? Po drugiej stronie jest Fiji, Pensacola, Myoko. O, tylko jeden radar i właśnie posiada go kolega. Po jednym niszczycielu, trzy pancerniki. Więc jak na bitwy rankingowe bardzo przyjemnie. Mało dymków. Ogólnie razem z niszczycielami całkiem, całkiem interesujące losowanie. Mapa też przeze mnie bardzo lubiana jest. Tutaj można sobie bardzo przyjemnie powalczyć o jeden, o drugi kap z jednej i z drugiej strony, chociaż ta strona mi się zazwyczaj bardziej podoba. Gra po tej stronie niż po przeciwnej, ale i z drugiej może być całkiem interesująco. Tutaj widzę, że na początek biorą kapik A i słusznie, bo jak jest radar, to wystarczy się w odpowiednim miejscu tutaj ustawić i można sobie ten kap przejmować, chociaż ja osobiście nie płynę tak jak tutaj kolega Belfastem, tylko zazwyczaj udaje się gdzieś w te miejsce i mam wtedy tutaj zasięg radarem na cały kap. Jeśli się tu ustawię, mam wszystko. Z tej strony też powinien być zasięg dosyć, dosyć konkretny, może pole ostrzału będzie lepsze. No zobaczymy, jak to wygląda. Jak na razie już widać, że przeciwnicy również postanowili przyatakować ten, a nie inny kap. Zobaczymy, jaka się tutaj walka wywiąże. Już niszczyciele się okładają. Sims dosyć konkretnie dostał, najprawdopodobniej tutaj krążowniki i wszystko inne wzięło go ostro na cel. No i teraz już nie jest za bardzo zdatny do walki. No, tak to wygląda, jak się za ostro tutaj przypuszuje ten kap. Jest jeden niszczyciel po każdej ze stron, więc powinny tutaj szanować swoje hapeki. Bardzo dużo od niszczycieli w takich bitwach zależy. To są tutaj oczy całego teamu.
No i zobaczymy. Na razie on korzysta tutaj z dymka Fidżi. Co prawda stanie tutaj, jak widzicie, już jakieś torpedki sobie pomalutku tutaj mogą płynąć. O właśnie, w taki dym. I może być niewesoło, ale na razie na spokojnie. Jak widzimy, Myoko bardzo blisko. Tutaj bym strzelał w nie zamiast w Nagato. No ale zobaczymy, może zaraz ogień zostanie przeniesiony. Już się kolega wyświetlił, teraz jest taki moment dosyć niebezpieczny. No ale dalej Myoko jest tutaj przez niego. Nie ma żadnego zainteresowania tym okrętem, zmienione na przeciwpancerne i teraz Myoko płynie no, tylko na cytadelę. Zobaczymy. No, cytadel nie ma, ale wynik też ładny, 5000. Zaraz Myoko odparuje. Za bardzo przyszarżował gościu w tym krążowniku, no i tak to się skończyło. No taki push z ich strony nie do końca zsynchronizowany, bo jeden pancernik jeszcze też tutaj stara się coś zrobić. No i właściwie udało się nie najgorzej, bo na razie jest zamiana niszczycieli pancernik za krążownik, więc się opłaciła. Pomyślcie, co by było, jakby tutaj jeszcze dołączyły te dwa pancerniki po stronie czerwonych. Byłoby naprawdę nieciekawie. No i teraz już zieloni są ślepi. Nic nie widzą. Teraz przez chwilę coś widać, dlatego że tutaj ten jeden krążownik coś pokazuje, no i radar sobie chodzi i wyświetla ten Nagato, ale podejrzewam, że no, jeszcze ten niszczyciel pewnie wyświetlił. Tylko na chwilę, ale zawsze. Widzicie już 100 pocisków w celu, 5 pożarów. No to jest oczywiście okręt, który jeśli jest dobrze umiejscowiony, może długo męczyć. A tutaj jak widzimy, przeciwnicy tak sobie pływają naprawdę bardzo przyjemnie dla tego krążownika, bo na 6-7 kilometrach to jest fantastyczna odległość, żeby sobie obrażenia robić. No już widzimy, że ten Nagato to już są jego ostatnie podrygi. No zaraz spłonie bądź zostanie rozstrzelany.
Nie strzelaj do sojuszników.
Za ostro tutaj, albo po prostu bez wsparcia większego popłynął. No i jest pierwszy frag i pierwszy medal, podpalacz.
I teraz przeniesiony ogień na kolejny pancernik. No jak widzimy, przeciwnicy teraz no, grają źle, dlatego że takie pojedyncze zbliżanie się. Oj, tutaj te torpedy niebezpiecznie. Dobrze, że teraz tutaj Black Hawk przyhamował, bo już chciał się rozpędzać. Jakby się rozpędził, to idealnie w te torpedy by wpłynął i jego historia by się tutaj skończyła. No i zobaczmy, no te Gneisenau tak sobie płynie tutaj i idealnie boczek pokazuje, no po prostu fantastycznie. Ja bym już tutaj zmieniał na przeciwpancerne i łupał po nadbudówkach, ale pewnie kolega chce najpierw zinkasować jeszcze z jeden pożar. No i jest pożar i co? I dalej łupie sprzeciw, nie sprzeciw, o jest. Są już przeciwpancerne, bardzo słusznie. Jak już sobie ładnie wszystko płonie, to można zmienić na przeciwpancerne, dzięki temu będzie więcej obrażeń. I został przez przypadek tak właściwie wykryte, to Akatsuki zostało. I całkiem ładnie dostało, już duży kaliber wpadł, 90 tysięcy jest. Ta Akatsuki tutaj teraz będzie troszkę cierpieć. Zobaczymy jak z celowaniem. Są już torpedy od niego. Trzeba robić cofkę. No i zobaczcie, jak tutaj te pożary sobie hulają na Gneisenau. Ale i tak, no, chwilę trwa, zanim się taki pancernik spali. Jedna torpeda trafiła w dymek i teraz Scharnhorst. Oni wszyscy, zobaczcie, że tutaj się ustawiają, jakby, nie wiem, w kolejce jest jakiś podział ról. Najpierw ciebie palą, potem mnie palą, a na końcu mnie palą. Dobra. <laughs> No dobra. Tak bardzo, bardzo dziwnie tutaj pograli czerwoni. Nie było żadnego tutaj większego pomyślunku z ich strony. Tak się kręcą pojedynczo do ataku, zamiast jakby wszyscy poszli razem, to byłoby raczej pozielonych w pewnym momencie, a teraz mimo że dalej jest przewaga jednego zniszczonego okrętu, to stopniała ona, bo jeden pancernik jest prawie nie do gry. Ale zobaczcie, no Myoko, co robi Myoko teraz z zielonych? Dopłynie burtą do Scharnhorsta. Tutaj można zobaczyć dużo słabej gry. Niestety. Jeszcze się na torpedę tutaj załapał. Zaraz go ktoś skończy, bo już został na śmieszne, śmieszne hapeki, a jeszcze torpedy w stronę Scharnhorsta wystrzelił. Zobaczymy, czy coś trafi z tych torped. Nie.
A nasz kolega łupie dalej, 260 pocisków już w celu. Teraz trochę szczęścia, bo Scharnhorst w niego nie mierzy, a jest na 5 kilometrach. To już jest odległość, która jest, jakby nie patrzeć, dla każdego krążownika bardzo niebezpieczna. Już zmienia tutaj kąt względem tego Scharnhorsta, ale jest krążownik na lewej stronie. Tutaj ten krążownik nas strzela. No teraz jest bardzo niebezpieczny moment. W każdej chwili może tutaj ten Belfast zostać odstrzelony. Pensacola, Boże drogi, z odłamkowo burzących, Sniper Elite, no stary, na pewno. Nie wiem jak ze snajpieniem, ale z tą elitą to słabo. Zobaczcie, teraz zostały zmienione na przeciwpancerne pociski i Pensacola będzie cierpieć. Dalej wali z odłamkowo burzących. Bardzo słaby gracz. Ten Belfast powinien być martwy. A na szczęście ten gracz jest wyjątkowo słaby i najprawdopodobniej zaraz zostanie spompowany z przeciwpancernych, bo fatalnie też się ustawia, tak żeby zgarniać. Zobaczcie, co się teraz dzieje z jego okrętem. On mógł to skończyć. Tutaj jest moment w grze, w którym jakby był no, średnio rozgarnięty gracz na tej Pensacoli, to by zakończył żywot naszego Black Hawka. A tak Black Hawk żyje. No tutaj miał szczęście, że warzywniak był po drugiej stronie. Sniper Elite Hacker. Nie, nie, to nie haker, to po prostu, wiesz, jakieś ogarnięcie w grze, chociaż minimalne jest wymagane. To się może wydawać hackingiem, czarami, no, wielkim szczęściem i nie wiem czym jeszcze, ale naprawdę najpierw się trzeba nauczyć grać, to takie cuda nie będą się zdarzać. Bo tutaj naprawdę ta Pensacola mogła skończyć żywot naszego kolegi, ale no, słaby skill, łamane na żaden, więc niestety. Niestety. MS Nuke Hacker, oj syn. No, jak widzicie, tutaj obaliliśmy kolejny mit hakerów. W ogóle haker, po co haker? Nie wiem naprawdę, co ma tutaj kodowanie z graniem ich. Po co hakerzy mają łamać jakieś kody? Nie wiem. To zazwyczaj są bardzo inteligentni ludzie i w większości wypadków raczej nie mają czasu na granie. Są zajęci wydobywaniem pieniędzy z internetu na różne sposoby. Nie zawsze legalne, ale mogą to być i również legalne sposoby. No i cóż, zostały dwa okręty na trzy i to takie dwa ogryzki. Był moment tragiczny, to tak to trzeba nazwać w tej bitwie właśnie, który został przez czerwonych tutaj zaprzepaszczony, żeby to wygrać. Przegrali to na własne życzenie, bo tak jak mówię, Belfast w tym jednym momencie był do odstrzału. Tam każdy dobry gracz już by skończył to.
A tak sobie dalej żyje, ma się dobrze i będzie strzelać. 2 na 2. Tyle, że Nagato prawie całe. No Belfaścik na 8000, więc no, lepiej, żeby już się nikomu nie pokazał, a zaraz będzie możliwość wykrycia go za dokładnie kilometr. Już coraz mniej. 8,7 jest wykrywalność Belfasta. Pojawia się Akatsuki, który zaraz się tutaj... A, chyba Nagato je skończy, czy nie? Nie, jest już tutaj. A Nagato je skończył. I jest dymek, dymek ochronny. Powinien już sonarek też powoli zacząć chodzić. Chociażby po to, żeby jeśli Gneisenau tutaj będzie torpedować, żeby to widzieć. Jak już widzimy, jest już pozamiatane. Belfast taki ogryzek jak Gneisenau spokojnie sobie skończy. I zobaczcie na obrażenia. Nie wiem, czy to widać. 195 tysięcy obrażeń. To jest bitwa 7 na 7, nie 12 na 12, tylko 7 na 7. Więc no, obrażenia monstrualne zrobione i to na krążowniku. Oczywiście myślę, że duży udział miały w tych obrażeniach pożary 16, ale liczba pocisków 400 ponad w celu też myślę, że jest naprawdę konkretna. Tutaj wszystko z łupania jest zrobione, nie ma torped, więc trzeba robić obrażenia tylko z pocisków. I jak widać, nieźle to wyszło, 203 tysiące przekroczone. Zaraz będzie jeszcze więcej i koniec. Przechodzimy do tabeli końcowej. Tak to wygląda w podsumowaniu, moi drodzy. 742 tysiące kasy na rankingówce można zarobić nawet sporo. 5800 expa, 1100 punktów tutaj free expa, czyli wolnych i no 5 medali, jakby nie patrzeć. Więc naprawdę sporo. 430 pocisków w celu, 4 zatonięcia, zatopienia, zniszczenia, 17 podpaleń, 7 cytadel, oczywiście na warzywie i no cóż, wygląda to naprawdę imponująco, bo to należy jeszcze zauważyć, że to jest krążownik i zrobienie takich obrażeń na krążowniku jest o tyle trudne, że to jest jeszcze krążownik, który nie ma torped, bo jak jest jakiś krążownik, który ma torpedy, no to owszem, może przywalić dwa razy w jakiś pancernik z tych torped i sobie zdobyć 140 tysięcy, bo 70 na jednym, 70 na drugim na przykład. I szybko leci, a tutaj naprawdę taka właściwie gra przy jednym krawędzi, przy jednej krawędzi, no bo tylko ustawił się za wysepką na krawędzi i upał raz z jednego dymka tutaj Fidżi, później swój, jak widzieliście, taka wymiana, która nieźle tutaj cały czas procentowała i właściwie No, bardzo dużo tutaj w tej grze nasz kolega zawdzięcza bardzo ułożonej, uprzejmej i miłej grze przy czerwonych, bo pojedynczo ładnie mu wpływali pod celownik, płynęli długo, żeby mógł sobie długo strzelać. No, nie był to wysoki poziom, umówmy się, rozgrywki tutaj, a mówię, no to co zrobiła Pensacola, która znalazła hakera. Wow, no takich hakerów to naprawdę w tej grze trochę jest, więc musisz uważać, bo hakerzy w co drugiej bitwie mogą cię znaleźć i jak będziesz strzelał z obeków do okrętu, który był do ciebie ustawiony burtą na dwie salwy, no to synu, synu, tak to nigdy z nikim nie wygrasz żadnej wymiany, tym bardziej, że miałeś więcej hapeków, element zaskoczenia i no tutaj ten Belfast był ostrzeliwany jeszcze przez Scharnhorsta, więc naprawdę była szansa, żeby go rozwalić bez większych problemów i wygrać tą bitwę, bo wydaje mi się, że wtedy na 90% ta bitwa byłaby wygrana. A tak, cóż, przykro mi. To nie hakerzy położyli tą grę, tylko czerwoni. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Widzicie, no masę obrażeń, rzecz jasna, zrobiona na pancernikach. Ten prawie cały zjedzony, Nagato też w sporej tutaj liczbie. No Sniper Elite, no Nix fantastyczny, jeśli wiek 74, to się dziwię, że tutaj ktoś, kto jest ode mnie starszy, to 9 lat, no takie rzeczy wypisuje, że to jacyś hakerzy. Nie wiem, może nigdy nie spotkał jeszcze dobrego gracza. To też to dziwne. Fiji, połowa hapeków mniej więcej zdjęta. Scharnhorst też ostro oberwał, Akatsuki też połowa hapeków zdjęta, więc naprawdę przerzedzony został team. Każdy tutaj praktycznie wpływał i obrywał od kolegi. No sobie tylko stał i strzelał i pewnie tylko krzyczał przeładowywać ognia, przeładowywać ognia, przeładowywać ognia. No i <laughs> naprawdę te działa to tam się grzały równo w takiej bitwie. No, czasem takie bitwy się trafiają, naprawdę, że tylko no, to był taka strzelnica tak naprawdę, bo okręt sobie tylko stoi, łupie i tyle. Jedna torpedka tam w niego wpadła. Dziwię się też, że te Akatsuki nie próbowało torpedować właśnie pod dobrym kątem. Mogło sobie tam na spokojnie odskoczyć i starać się storpedować, jak te okręty stały tam przez całą bitwę praktycznie, to no, można się było domyślić, że warto tam potorpedować. Jakby nie Belfast, to oczywiście dostałby Fidżi, które też zrobiło Drugi wynik, jako że też stało w tym dymie i łupało pół bitwy, potem padło. No cóż, Akatsuki i tak zrobiło najlepszy wynik u przeciwników. Zobaczmy, gdzie była Super Pensacola, gdzieś w środku. Więc coś tam porobił Sniper Elite. Kurczę. Nie, to taki element jeszcze tutaj taki lekko rozrywkowy w jego wydaniu. Naprawdę bawią ludzie tacy, którzy gdzieś hakerów widzą, tam gdzie ich nie ma. Po pierwsze, no jak już oskarżanie tutaj bardziej kolegę mogło być o cheaty, a nie o hakerstwo. Nie wiem, co ma hacking wspólnego z czymś takim, ale spoko. Dobra, tak to wygląda tutaj, więc na sam koniec ostrzeżenie i taka przestroga ode mnie. Pamiętajcie, w Belfastach są hakerzy i nie dość, że was zatopią z pocisków przeciwpancernych, jak pokazujecie burtę, to jeszcze zhakują wam komputer i nie wiem, co zrobią. Wasze zdjęcia ukradną. To akurat mogą zrobić bez żadnego problemu, jeśli tylko na wysokim poziomie mają tutaj wiedzę. Większość nie ma i robi tylko takie rzeczy, jeśli już to przez jakieś maile. Po prostu musicie coś kliknąć, żeby wam się zainstalowało odpowiednie programy, ale sami z zewnątrz nie potrafią wam zhakować komputera. Musicie im po prostu delikatnie pomóc, tak jak tutaj Pensacola bardzo delikatnie pomogła dla naszego Belfasta, żeby została odstrzelona. A tak jak mówię, powinno być zupełnie na odwrót. No i to tyle na dziś. Bitwa naprawdę interesująca i pokazująca, że można stanąć w jednym miejscu i łupać przez całą bitwę i wytłuc tak naprawdę praktycznie cały team przeciwnika z lekką pomocą tutaj naszych okrętów. No coś niesamowitego. Czegoś takiego jeszcze jak żyję nie widziałem. Takie dzieci we mgle, to tak bym to nazwał. Po prostu dzieci we mgle tutaj były i nie wiedziały, co się dzieje. Ale ten odcinek nazwę jakoś Uwaga Hacker, <laughs> bo to naprawdę jest fantastyczne, bardzo śmieszne. No cóż, śmiać się trzeba, no chyba że już naprawdę nie mamy jak, już tylko płakać nam zostaje, bo tutaj to była opłakana gra, niestety. A szkoda, bo no, to znaczy szkoda, no z drugiej strony kolega by wtedy nie przysłał tego filmu, bo by już nie był taki ten replay w kosmos wyczesany. Więc często takie świetne bitwy też są udziałem strony przeciwnej, która stara się jak może nam pomóc, żebyśmy zdobyli jak najwięcej tych obrażeń, tych medali, więc na sam koniec zawsze warto jest podziękować dla przeciwników za bardzo dobrą grę, za pomoc w tworzeniu się historii i wtedy macie takie, a nie inne wyniki. To tyle na dziś, moi drodzy. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Mi taki replay naprawdę Masakryczne wrażenie na mnie zrobił. No, nie miałem takich bitew, ani przeciwnicy nie mieli czegoś takiego, ani ja, ale jak widać można. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!